Cześć, siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już drugim odcinku Zagrajmy w GTA 4. No i oczywiście misja bodajże, jaką zajmiemy się, jest to misja szybki numerek. Mam nadzieję, że się nie mylę, ale na wstępie oczywiście pojedziemy najpierw chyba odwieźć tego kolesia tutaj. Jak się nie mylę, to tego typka tutaj trzeba odwieźć gdzieś. O, tego właśnie tutaj. Elozio. Chyba musimy z nim pogadać. Tak mi się... Oj, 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 oj. Dobra, pogadajmy z nim.
How you doing?
Good. Thank you very much.
<laughs> Good. Yes, comrade, I am doing good. There is no I, there is only we. <laughs> It is a glorious system, <laughs> comrade.
Excuse me?
You're excused, comrade. You're excused. Now go and mine salt for 50 years. <laughs> I'm a rich dick, friend.
You're a dick.
I'm young and rich and loaded. Tell you what, have $100 on Uncle Sam, Benjamin motherfucking Franklin. Freedom! This coke is okay.
Aha, okej. Dostaliśmy sianko, o tak po prostu. <laughs> To spoko. Dobra, lecimy do naszego Romana. Dostaliśmy też od niego jakąś wiadomość, menu. Wiadomości. Cholera, potrzebna pomoc. Przyjedź do biura. Migiem. Rom. Dobra, no to nic, tylko oczywiście lecimy do tego biura. Zobaczymy, co on w ogóle od nas chce. Troje do tanga. Czyli jednak inna jest to misja.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Don't be a dick, man, come on!
Where's your Russian friend now, huh?
He's not my friend, he's my loan shark!
Huh? Huh?
Stop this!
Huh?
Baraba!
Who are you?
Get out of here.
What?
Yes!
Huh? Ah! Ah! My arm! Oh!
What about you?
Help me! Help me! Oh, my arm!
Come on, Supak!
Leather! Help me!
Get out of here now!
No.
And if you come back, I'll kill you! You understand?
You forgot this? You Albanian pricks!
Stranya!
Shit, Nico. What did you do?
He was going to stab me!
Now he's going to kill you!
Fuck him!
Look at this mess. Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging four women? It's because of shit like this! Assholes threatening me!
Shut up!
Oh, great. Mallory. Hey, beautiful! <laughs> Huh? Yeah, great! <laughs> Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it.
Huh? Do what?
Well, why would you want me then? Well, screw you then!
Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station?
Yeah.
Take the cab.
Okej, dobra.
She's got a friend with her. Maybe someone you can date.
Fuck you.
Oh, man, look at this crap. My computer and everything.
<laughs> Dobra, okej, czyli bierzemy sobie taksówkę i musimy odebrać ślicznotkę z przystanku, z metra, jakoś tak, chyba z metra. Tak mi się wydaje, że było, że z metra musimy ją odebrać, więc czym prędzej pędzimy po nią, bo nam ptaszynka oczywiście zamarznie. A nie daj Boże, coś jej się złego stanie na tym przystanku. Albo dworcu, bo to chyba jest dworzec, to się nazywa, nie przystanek. Przystanek jest autobusowy, dworzec jest kolejowy. Ale czy dworcem też się nazywa przystanek tramwajowy na przykład? Albo metra? Tego nie mam zielonego pojęcia. Okej, jesteśmy na miejscu. Są i pały.
Co to kurwa jest?
Dobra.
Proszę! Pardon me! You're violent people!
Go away.
Open your eyes.
Why don't you hit yourself?
Że co?
You really depress me.
Naprawdę? To było iście fantastyczne. Naprawdę.
Oh my God!
Get in, ladies.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle.
Hi, how are you?
Hi.
I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. You know where that is?
Hej, ślicznotko. Robaczku, ty mój.
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expected.
Ameryce pięknie.
Niko, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want to get to know.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. And I just don't get it.
Okej, dobra, spoko, nie wnikam.
Fantastycznie bym powiedział wręcz.
Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks.
<laughs> Zadzwoń kiedyś, okej.
Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
Do zobaczenia.
There will be somewhere, right?
Miejmy nadzieję, że do zobaczenia. Michelle. Michelle. No Roman Plus, fajnie.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century.
Okej, dobra, lecimy się przebrać oczywiście teraz. Jakieś fajne wdzianko sobie tutaj założymy, aby tej pani nie odstraszać. Pięknie zaparkowany samochód. Jestem jak najbardziej na tak. Dzień doberek. Dobra, to mnie nie interesuje. Chyba troszeczkę pamiętam, jak to się robiło. Dobra. Piaskowa. O Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie, nie, nie takie coś. Ta może być. O, ja jakbym z kicia wylazł. Ale niech będzie. Albo nie. Nie tak. O. O! Widziałeś pan? Teraz jakieś dżinsy. Jeansy. Jest i jeans.
Good choice. I like this one too.
Good choice. I like it. Nie, taki czapek nie chcemy. Zdecydowanie nie. Dobra, to może być.
Ah, good, good.
O, good. Dobra, jeszcze jakieś okularki tutaj mu czaśniemy. Nie, to spodnie, to nie. Spodnie nie. Okulary miały być. Okulary są. Rajbany. Czek tam się, jak się one tam zwą te okulary? Okulary. O! O!
I have good clothes, no? You see, I have good clothes.
Very, very good. Jakiś jeszcze tutaj fajny, fajny trampek sportowy. Fajny sportowy trampek. O!
Very nice. From Bulgaria, you know?
Jest i fajny sportowy trampek. Jak najbardziej jestem na tak.
You shave, yes? You look dirty.
Elegancko wyglądam. Jest i ficik fajny. Wsiadaj do samochodu.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, a classy girl for your arm. You should definitely keep dating her.
Ej, ja pierdzielę, cały czas gdzieś słychać polski akcent i to jest ta kobieta.
Przepraszam?
I'll snap you in two, asshole!
Ej, jesteś głupi?
Hey, Niko, it's Michelle.
O, dzwoni.
We met with Mallory, Roman's girlfriend?
I remember. What's up, Michelle?
I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all.
You do not normally do what?
You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date.
I am sorry, I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. How about I pick you up from your apartment?
That sounds good. See you soon.
Okej, mamy rendezvous. Pojedziemy sobie do niej takim fajnym suwem.
Sir, I need your car.
What? What is happening?
Nara, gościu. Ojej, jak to brzydko chodzi. Ale fajne. Tylko mógłby naprawdę lepiej troszeczkę chodzić. Byłoby o wiele, wiele lepiej. Dobra, lecimy. Na pełnej. I... Dobra, dobra, dobra. Trzeba wyrobić tutaj oczywiście. Roman dzwoni.
Niko, Cleater has me cornered in the court, under the L train on Firefly.
What does he want?
Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off at you. <laughs> Come on, guys. Let's be reasonable.
Aha, Roman też ma jakieś kłopoty. Ale pierwsza musi być rendezvous. Oczywiście, że tak. Spierdzielaj, babo.
Ballsack!
Pierwsza randka, proszę bardzo. Okej. Okej. Puk, puk. Kto tam?
Coming!
Komornik.
Who is it?
Hey, it's Niko.
Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Się kończy robić
Thank you.
I'll be with you in a minute.
włosy.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Yeah, well, I like things clean.
I can see that. But everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something?
Oh.
So, where are you taking me?
You look good.
Oh, thanks. <laughs>
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the, fun fair.
Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it, carnival here. Just a little difference. Whoop-de-doo.
<laughs> Okej, dobra. <laughs> Koleś naprawdę ma dobrze gadane. Jeśli chodzi o rendezvous. Okej, <laughs> jej samochodem jedziemy? Spoko. Mi to się podoba. Przynajmniej paliwo jest za darmo. Dobra, no to na pełnej lecimy z nią.
So, Michelle, what do you like to do?
What do you like to do?
A więc, Michelle, co ty
Come on, I asked you first.
I like to keep active, I guess.
lubisz robić? Tam było napisane? <gasps> Oh my god, weź czytaj i jedź samochodem.
Sports, working out, things like that. I'd like to know about you, though. See the places you hang out.
Yeah, maybe another time.
<laughs> Może innym razem. Oj, lepiej innym razem. Niko nie ma zbyt <laughs> dużo do powiedzenia na swój temat. Poza tym, że dobrze się bije i dobrym jest gangsterem. To trzeba przyznać. Hyc, hyc. Wow, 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 wow. Juhu! Elegancko. I teraz patrzcie to, patrz teraz, patrz teraz, patrz, co robię.
You know, the carnival isn't open this time of year.
Ups.
I don't know if it would pass safety regulations anyway.
Przynajmniej przeżyli. Najważniejsze, że przeżyli.
Hey, there's a bowling alley up here. We should play.
Sure, bowling sounds like fun.
Money, money, money! Bowling, bowling! Chodź tu do mnie, chodź, dalej chodź tu, ptaszynko. Jaka ty jesteś ślicznotka, ja pierdzielę.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
Cim ci rimcim.
I'm kind of lonely here.
I thought you were doing me a favor by going out with me. You're the local.
I'm not a local in Liberty City. I came here from somewhere...
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people here than me.
More assholes, maybe.
Molotow. Ha. Ale zajebisty molotow. Dobra, lecimy tutaj. Czym prędzej. Na kręgle. Wydaje mi się, że broń muszę schować. Tak.
Hello, my friend. Welcome to Memory Lanes. We have a lane open just for you.
Wiesz, który jest dostępnych torów? Okej, który? Ten niech będzie tor.
I'm not great at life, but I bowl like an angel.
Zagramy sobie, nie? W sumie zawsze to pomijałem, ale w sumie... Dlaczego by nie? Dobra. Czy jak to zrobić?
Dobra, tak to trzeba zrobić. Trzeba myszką tak do siebie i z powrotem. Wow, Niko! A to było fantastyczne, Niko! Dobra, kolejna kula. Ciu! Czemu tak słabo? A, jest! Prawie, prawie.
Damn!
Milimetr. Milimetr.
I told you I wasn't white trash.
Dobra, ma 53. A że tak słabo? No. Ale chcę mocniej pizgnąć tym.
Your go.
Mocniej chcę.
That, amigos, is an ironic strike. Ah, my luck is not so good.
Dobra. <clears throat>
Well, that's most of them gone.
Wow! Ale to zrobiłem fantastycznie.
Here you go.
Dobra, mamy ostatniego do zbicia. Aj, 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 aj.
Not quite what I had.
To nie tak miało wyglądać.
Only trailer trash can bowl properly.
Ona wygrywa. O, elegancko. Prawie, prawie były wszystkie. Prawie robi niekiedy bardzo dużą różnicę.
Not a bad start. Watch this.
Watch this. Dobra, sobie tutaj przejdę w lewą stronę. Patrz teraz, patera! Patrz co robię.
A spare.
Uhu! Wszystkie. Ej, ona ma 28. To za picza jedna.
I'm sorry, but I'm pretty good at bowling.
Ach.
That is some serious bowling, people.
Elegancko.
Man, I am terrible.
A, jedna została. Kurde no.
Look at you, you bowling legend.
Ile ma? 37. Wygrałeś tę partię. Enter, aby kontynuować.
You're good, Niko. That was fun. Will you take me back home now?
I'm not going to make you take the subway. Let's go.
Dobra, wygrałem. Elegancko. Let's go. Wracamy do samochodu. No i oczywiście odwozimy ją. Ciekawe, czy coś będzie. Rymci cimcim. Mimci pimpcim.
So, you don't know many people here in Liberty City? No boyfriends or husbands or anything?
No, I guess I'm married to my job.
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory. What do you do exactly?
Czym ja się zajmuję? Lepiej, żebyś nie wiedziała.
So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here? I don't know.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then? Just Roman?
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
Niko, Niko, ty brzydalu. Ah. O, uwaga, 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 uwaga. Uhuhu. Prawie. Prawie by było w drzewo. Tak jak mówiłem, prawie robi niekiedy bardzo dużą różnicę. Oj, uważaj. Sikalafon.
That was nice.
Elegancko.
I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good.
No, może jeszcze się kiedyś spotkamy.
I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
See you soon. Na razie, baby. Okej, trwa zapisywanie. Proszę nie wyłączać gry. Elegancko. Dobra, myślę, że w tym momencie możemy się pożegnać, więc dzięki wielkie za oglądnięcie tego materiału. Ojery. Dobra, myślę, że w tym momencie możemy zakończyć ten odcineczek, więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego materiału. No i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku, więc zostaw łapeczkę, suba i komentarz. A ty, Rom, musi troszeczkę poczekać. Żółwiczek dla was.